Wszystko już jest wygładzone, fajnie.
A tutaj?
Sufit podwieszany? Kto to zrobił? Kamanek z tatą?
Tata bardzo.
Jezu, jak fajnie. No to jestem w szoku, to mnie zaskoczyłeś.
I będą
I co, i będą takie ledy jak chciałam?
ledy w dół i ledy w górę będą.
Ale super. I będzie podświetlany tam też ta góra się będzie tak świecić.
No, tak.
Jak wy żeście to zrobili? Ale fajnie. To jest tak, jak ja sobie wymarzyłam. Tak staję, a ty mówisz, a tutaj, a tutaj, ja nie wiem co, to na sufit się trzeba było popatrzeć. No i nagrywam wszystko telefonikiem, bo oczywiście nie wzięłam kamery. Kamil mówił, że jakaś niespodzianka na mnie czeka i to jest właśnie ten sufit. Ja, ale fajnie. A dzisiaj Kamanek mówi, że możemy podjechać do domku. Bo zapomniałam, bo przecież mi obiecałeś w sobotę, nie? Że podjedziemy, żeby mi pokazać, co tu się zmieniło. I stolik jest, jaki ładny ten stolik. Wszystko już wygładziliście.
Nie, jeszcze nie.
Wróciliśmy do domu, słuchajcie, a tutaj na dworze się stała zima. Pada śnieg i świeci słońce. Wszystkie pory roku. W sobotę było 20 stopni, a dzisiaj są 2. Mamy dzisiaj już wtorek. Czuję, że ten vlog to będzie po prostu zlepek takich wydarzeń z każdego dnia. Dzisiaj jestem w ogóle jeszcze nieumalowana, moja twarz to jest jakaś tragedia, ale zrobiłam już trening. Kończyłam drugi tydzień wyzwania z Pamelą. Teraz zaczynam trzeci, w którym znajdują się treningi 45-minutowe i powiem Wam, że no dzisiaj to już się trochę zmęczyłam. Teraz mam ochotę, słuchajcie, zrobić sobie maseczkę, bo ta moja twarz jest jakaś taka napięta. W ogóle odkryłam, że super na moją cerę działa witamina C. Zanim sobie nałożę jakiś makijaż, bo chyba się dzisiaj pomaluję, to zrobię sobie jeszcze maseczkę i zaraz Wam pokażę, co będę nakładać. Bielenda Juicy Jelly, odświeżająca maska z ananasem i witaminą C. Zobaczcie, jak ona fajnie wygląda. Wygląda jak taka galaretka. Mam za sobą już jedną aplikację i ona jest naprawdę przyjemna. Skóra po niej wygląda pięknie. No i też pięknie pachnie. Takim typowym ananaskiem. To ląduje na twarz. Tutaj mam jeszcze maseczki. Mamy coś fajnego. Elbiotica. Bardzo lubię tą firmę. To jest maska na dłonie. Myślę, że będę sobie ją robić wieczorem. Trzy maseczki koreańskie. Aloesowa 99%, pamiętacie? Ja bardzo lubię ten aloes. I dwie maseczki właśnie z tej firmy. Jedna jest melonowa, druga jest kawowa, także będę miała w czym wybierać. Ale jednak dzisiaj ten żelek ananasowy. Mam wrażenie, że po tej maseczce skóra jest jakaś taka rozświetlona. I chciałam Wam pokazać, jakiego kremu dzisiaj używam. Sumiennie realizuję swoje postanowienie o używaniu próbek. I dzisiaj tutaj mam Bielenda 40+, Camellia Oil, luksusowy krem przeciwzmarszczkowy. Poczekam, aż właśnie krem się wchłonie. Widzę, że mi przyszło parę maili, także odpowiem na maile i robię sobie make-up. Umalowana, już czuję się jak człowiek w końcu, w końcu. Jest godzina 16, także dosyć późno się za to zabrałam. Ja mam dzisiaj ochotę na takie czyste usta i bardzo lubię ten błyszczyk z Catrice Dewy Full Lips. Kolorek 030 Dr. D. White Little The Little The Little.
English. Od jutra wchodzą też takie przepisy, że ludzie do 18 roku życia nie będą mogli wychodzić na ulicę bez nadzoru opiekuna. Widziałam też, że będzie godzina, w której osoby starsze będą mogły robić zakupy i to chyba będzie od 10 do 12. Coraz bardziej zaczynają nam ograniczać tą wolność. Mam nadzieję, że to się szybko skończy, bo świat już tak ładnie wygląda. Zakwitły moje ulubione drzewa, wszystko puszcza pączki. Tak bardzo bym chciała wyjść, iść na spacer, spotkać się z przyjaciółmi, porobić zdjęcia. No ale najważniejsze, żebyśmy byli zdrowi. Tak. Dobra, kochani, ja wracam jeszcze do pracy. Została mi jeszcze tak mniej więcej godzinka. I odezwę się do Was już chyba później. Pasjonujące życie na kwarantannie. I mamy już 10, po 10 nawet 22:22. Ja mam tutaj maseczkę, tak jak Wam pokazywałam. Elbiotiki to jest maska w postaci rękawiczek, regenerująca. Straszne dłonie od tego ciągłego mycia, przesuszone, także myślę, że taka maseczka dobrze mi zrobi. Aha, i to pewnie jest tam w środku ten płyn. A nie, nie są takie bardzo mokre. Pachną tak kremowo. Jej, ale są ogromne. Co, ja mam je przeciąć? No nic, będę to przecinać, bo inaczej tego nie widzę. Przecięłam i się otworzyła, słuchajcie. O, w środku jest mokra. Ojej, o Jezu, jaka mokra, fu. A nie, ona ma w środku jakiś kremik. Czas już minął 20 minut. Zobaczymy. Ręce są jakby całe w kremie. I co oni tam napisali na tej instrukcji? W upływie wskazanego czasu zdejmij maskę z dłoni, nadmiar delikatnie wmasuj. Nie ma potrzeby ponownego mycia rąk. Czyli to, co nam zostało, po prostu zostawiamy do wchłonięcia. Krem się dosyć szybko wchłonął, ale na tych dłoniach został jeszcze taki lekki film. Ja ich nie będę teraz jakoś specjalnie wycierać. Niech ten kremik mi tam pracuje przez noc. Nie jest to koniec wieczoru, więc jeszcze chciałam wygospodarować chwilkę na czytanie. Ostatnio pokazywałam Wam tą książkę Normalni ludzie Sally Rooney. Już ją przeczytałam. Mówiłam Wam na początku, że to jest romans, ale jest tutaj nutka dramatyzmu. Są też jakieś aspekty psychologiczne. Postacie są naprawdę fajnie przedstawione i bardzo, bardzo wciąga. Wczoraj przykleiłam się do tej książki chyba na półtorej godziny jeszcze przed snem i nie mogłam odpuścić, dopóki nie doczytałam jej do końca. Jesteście ciekawi, to jest historia nastolatków, którzy spotykają się w liceum. On jest tak zwanym popularsem w szkolnej drużynie piłki. Ona jest kujonką, uchodzi za brzydule. Zaczynają się spotykać z tym, że chłopak nie chce się przyznać do tego, że ma z nią romans, bo zależy mu na opinii. Potem idą na studia, role się po prostu odwracają. Powiem wam, że to nie jest historia lekka, jest wciągająca i jest trochę dramatyczna, ale trzyma w napięciu, więc jak lubicie takie klimaty, to ja polecam. Szczerze powiedziawszy, to ja myślałam, że będzie to trochę lżejszy kaliber, co nie zmienia faktu, że naprawdę fajnie mi się ją czytało i teraz zaczynam tą. Jest to historia właśnie dziewczyny, która na swojej drodze spotyka podróżnika i po prostu się do niego przyłącza.
W paczuszce znajduje się moja biżuteria ślubna. Pięknie zapakowana. Zobaczmy, co tam mamy. Mamy jakąś kopertę. Szanowna pani Anna! Zanim odpakuję, to wam powiem, że za pierwszym razem, jak zamawiałam sobie kolczyki, niestety się okazało, że tych, które sobie wymarzyłam, nie ma w tym kolorze. Były tylko w złocie, a ja chciałam je mieć w różowym złocie. Przyszliśmy na korespondencję na Instagrama i wyobraźcie sobie, że pan Aleksander był na tyle miły, że przesyłał mi zdjęcia zestawów. Ja mu przesłałam zdjęcia swojej sukienki i razem dopasowywaliśmy, co będzie najlepiej pasować. W dniu ślubu zakochanej młodej parze życzenia po prostu to są. Szczersze życzenia na nowej drodze życia. Dużo zdrowia, szczęścia i miłości życzy Katarzyna i Aleksander z Yvette Jewelry. Ale fajnie, bardzo miło. Dalej. Ojejku, jakie ładne! To, że nie było tych kolczyków, które wymarzyłam sobie za pierwszym razem, dostałam gratis naszyjnik. Kontakt z klientem pierwsza klasa i zobaczcie, jakie to wszystko jest piękne, śliczne. Te kolczyki są przepiękne, zaraz przymierzę. Naszyjnik i bransoletka. Cudo. Firma nazywa się tak, jak widzicie. Tutaj możecie znaleźć ich Instagrama. Mają przepiękną biżuterię. Ona nie żółknie. Stopy jubilerskie. Biżuteria jest starannie wykonana, pozłacana. Bransoletkę i kolczyki zapłaciłam, jak widzicie, tyle, ale tak naprawdę powinnam zapłacić więcej, bo wybrałam sobie finalnie inny komplet. No i dostałam w gratisie naszyjnik. Dzień dobry kochani, mamy dzisiaj sobotę, 28 marca. Człowiek nawet docenia to, my nie mamy tutaj w mieszkaniu żadnego balkonu, nie mamy ogródka, ogródek mamy właśnie tylko w domku. Dzisiaj w domku pracuje Kamil. Człowiek nawet zaczyna doceniać po tych x dniach w zamknięciu, że ma za oknem drzewo i że na tym drzewie śpiewają ptaki. Ja sobie po prostu otwieram okno i się czuję, jakbym była trochę w lesie. Ale ja nie o tym. Dzisiaj właśnie się obudziłam w takim humorze trochę. Więc stwierdziłam, że zrobię sobie maseczkę i mam tutaj maseczkę kawową. Może mnie ona trochę postawi na nogi. Nie wiem, jakie ona ma działanie, zaraz zobaczymy. Zdrowy młodzieńczy wygląd. Tak, tak, tego chcę. Ojejku, jak ona jest mleczna. Pachnie taką kawą, ale taką bardziej kawą z mlekiem, no. Ja lubię te maseczki z Apiu. One mają naprawdę cieniutkie płachty. A, nie wiem, jak to powinno być. Trochę jak zwykle mam za małą głowę. Wczoraj jeszcze widziałam, że zabrali nam możliwość chodzenia na spacery do lasu, że wszystkie lasy państwowe są zamknięte, także jak ktoś ma jakieś prywatne podwórko, to zazdro. Sporo tutaj jest tego płynu. Wezmę sobie na szyję nałożę. Trzeba się wprawić jakoś dobry humor, puścić muzykę, ogarnąć się, przygotować do dnia, zjeść jakieś dobre śniadanko. Zabieram was ze sobą. W długiej przerwie wracam do koktajli. Mam tutaj mrożone maliny, borówki, kawałek banana. Dodam tu jeszcze jogurt naturalny i mleko bez laktozy. Może odrobinkę syropu z agawy, żeby było słodsze. No, wygląda przepysznie. Się woda, jeszcze herbatka. Tutaj moja poranna miksturka, którą jeszcze muszę wypić, jeśli jesteście ciekawi. Woda, cytryna, miód, imbir. A do śniadanka Lekturka jak znalazł. Powiem wam tylko, że główny bohater nazywa się Emery i ja za każdym... O, tu widzicie Emery. Ja za każdym razem jak czytam to imię, to czytam nie Emery, tylko Emeryt. I mówię, skąd tu się wziął w tej akcji jakiś emeryt? Robimy sobie cappuccino, nalałam mleczka. Dawno już nie piłyśmy cappuccino, nie mamo? Mam dzisiaj ochotę na taką po prostu kawkę z pianką. Jeszcze na wierzch dodałyśmy sobie cukru waniliowego, także taka kawka jak powinna być. W końcu po tylu gadaniach, tylu dniach moje dzieci są umyte, już wyschnięte, umyłam je wczoraj. To jest najlepsze uczucie ever, taki już wyschnięty pędzel przywracać do jego formy. Gotowe do następnych makijaży. Słuchajcie, jestem w stroju sportowym, to może oznaczać tylko jedno. Ćwiczymy. Dzień piąty z 45-minutowego wyzwania. Pamela na swoim Instagramie co tydzień wrzuca inne treningi dla początkujących, 30-minutowe i 45-minutowe. Stanowisko gotowe. Robię sobie jeszcze rozgrzewkę taneczną i ruszamy. Już po, ledwo żyję, ale jestem szczęśliwa. Muszę wam powiedzieć, że tak się zawzięłam, że schudłam już na tej kwarantannie i zleciały mi obwody, także jestem z siebie dumna. Dzień dobry moi drodzy, mamy dzisiaj niedzielę, 5 kwietnia. Chyba wczoraj się pomyliłam i powiedziałam, że jest jeszcze marzec. Ciągle marzec mi się mylił z kwietniem, a wczoraj jak już był kwiecień, to powiedziałam, że jest marzec. Ja zaraz będę robić kawkę, umalowałam się, chociaż teraz się zastanowiłam, że przecież będę robić później trening, a ja sobie zrobiłam makijaż oczu. Nie wiem, czy mi to nie spłynie. No, zobaczymy. W takim razie będzie to test dla tuszu. Mam dzisiaj ten zielony tusz z Eveline, zobaczymy, czy nie spłynie. Wczoraj nam tak posmakowało to cappuccino, że zrobimy sobie właśnie cappuccino. Mam jeszcze mokre włosy, nic z nimi nie robiłam. Będę musiała je albo zakręcić, albo wyprostować, bo na razie niech mi trochę podeschną. I będziemy robić kawkę. Mleko bez laktozy, bo na razie innego nie mamy. W ogóle wczoraj zrobiłam zakupy na Home and You, ponieważ była promocja minus 90 na drugi produkt. I kupiłam sobie już do przyszłego domku, leję tutaj mleko, komplet takich kubeczków i takich małych jakby filiżanek podwójnym szkłem, które bardzo mi się podobały, które już dawno chciałam. I jeszcze takie dwie piękne kwieciste filiżanki. Nie mogłam nie skorzystać z takiej promocji. Wiecie, że ja jestem shopping queen i zawsze czyham właśnie na takie okazje. Ja mam piękniejszą niż ty.
Ty masz ode mnie. To kiedyś ci kupiłam, jak byłam na wycieczce.
To jest moja? Ja będę mogła sobie ją zabrać do domku?
Tak, to jest twoje. Tak, tak.
Ja.
To ja ci ją kupiłam w tym, jak byłam na wycieczce, to był mój prezent wtedy dla ciebie.
Super. Ale śliczniusia.
Widzisz, tu jest ten.
Cappuccino. Uhu, mleczko. Nie wiem, czy się nie przeleje. <laughs> Więcej mam pianki niż kawy. Wspominamy też o kamanku. Kamanek będzie miał inkę, on nie lubi kawy, ale też mu zrobię to spienione mleko. Pianka dla kamanka. Proszę spróbować.
Nie przeszkadzam ci, nie pij sobie swoją kawkę. To jest ten czas, odpalamy trening i ćwiczę. Szósty dzień wyzwania. To jest nasz setup na nauki przedmałżeńskie. Dzisiaj będziemy robić sobie romantyczną kolację. Jak widzicie, tam chlebek, warzywa, ser, wędlina, także będą kanapki. Tutaj mamy kubeczki, zrobiłam lemoniadę. Tam nawet widać majonez. Jeszcze musimy tutaj gdzieś rozłożyć komputerek, żeby nas widzieli. <laughs> Ostatecznie nic nie zdążyłam zrobić z włosami. Zostawiłam je tak, jak są. Zrobiły się dzisiaj na taką ala Shakirę. Niech ta będzie. Tu już mamy stanowisko do nauk online. Zaczynamy i potem Wam dam znać, czy kanapki były smaczne. Odzywam się do Was z przyszłości. Zauważyłam, że nie pożegnałam się w tym vlogu. Co do wczorajszych nauk przedmałżeńskich, do naszej romantycznej kolacji, to zrobiliśmy sobie kanapki. Kanapki były na wypasie, ale trik był taki, że trzymaliśmy się za ręce i te ręce, które trzymaliśmy, nie mogliśmy używać. Fajna zabawa, śmiesznie było, kanapeczki były. No a ja, kochani, przychodzę do Was, żeby się pożegnać. Dziękuję Wam za oglądanie. Jeśli filmik Wam się podobał, to koniecznie zostawiajcie kciuki w górę. Jeśli jesteście tutaj nowi, no to subskrybujcie, żeby być na bieżąco. Dzisiaj to już by było na tyle. Do zobaczenia. Buziaczki, pa pa.